Witamy Was prosto z Londynu na światowej premierze nowego H T C One. Chodźcie ze mną.
Finally, I can show you the H T C One M eight.
E, Za moimi plecami widzicie ludzi, którzy mogą testować, e, nowego H T C One. Ja mam już, e, swojego w ręku i za chwileczkę poproszę eksperta z H T C, żeby nam powiedział o tym telefonie troszeczkę więcej.
Oto przed Wami H T C One, nowy M osiem. Wykona-, obudowa wykonana w dziewięćdziesięciu procentach z metalu. E, dochodzi aż do samych krawędzi, e, dzięk-, e, ekranu. Dzięki temu telefon bardzo dobrze leży w dłoni. To odwróćmy na chwilę telefon na drugą stronę. Mamy dru-, drugi aparat, który rejestruje głębię ostrości. Dzięki temu, e, dzięki temu telefon, e, ma informację o ostrości na różnych planach i w momencie, kiedy zrobimy zdjęcie osób tu stojących, daje nam to później mnóstwo możliwości wykorzystania, e, efektów. E, wybierając funkcję U-Focus, możemy zastosować tak zwany efekt bokeh, czyli, e, wyostrzyć pierwszy plan, a rozmazać, e, resztę osób, które są w tle. Ale jeżeli na-, chcemy, robiliśmy zdjęcie zupełnie innej osobie, to naciskamy, e, palcem na jej twarz i wtedy ona się, robi się ostra, a rozmyte jest różne, e, e, rozmyte jest inne tło. Teraz mamy, e, e, dodatkowe, e, możliwości, czyli funkcję pierwszego planu, e, i w ten sposób możemy, e, wyodrębnić osobę na pierwszym planie, a do tła zastosować różne efekty, czyli, e, i możemy również to zmieniać, że, bo sami decydujemy o tym, kto jest na tym pierwszym planie. Możemy, e, taki efekt zastosować szkicownika, możemy ro-, rozmyć tło, możemy zastosować takie, e, taką opcję komiksową, e, czy zostawić część mniej kolorową niż ten pierwszy plan, który wybraliśmy. Również pewnie bardzo emocjonalnie będą panie reagowały na ten efekt. Możliwość ożywienia zdjęcia poprzez dodanie efektu wiosny, lata, jesieni czy zimy. Do zdjęcia można to zapisać jako statyczne zdjęcie, można to zapisać również jako animowaną, e, sekwencję. E, mamy również możliwość wykorzystania informacji o ostrości poprzez, e, E, s-, e, poruszanie telefonem widzimy, co się dzieje na różnych planach. Dzięki temu mamy wrażenie, e, trójwymiarowego efektu na statycznym, e, na statycznym, e, zdjęciu. Możemy również, e, zastosować zdjęcie kopiuj i wklej, co pokażemy, e, już te, e, za chwilę na innym zdjęciu. Mamy na zdjęciu samotną dziewczynę, która marzy o swoim chłopaku. Chciałaby, żeby był z nią, ale niestety w tej chwili go nie ma. Dzięki H T C One w wersji M osiem możemy dodać trochę magii, e, i, e, sprawić, żeby znowu byli razem. Wystarczy, że użyjemy funkcji kopiuj i wklej i znajdziemy, e, i, i znajdziemy, e, osobę, e, na której zależy,
No. Nie, znaczy oddam ci
i w bardzo łatwy sposób, e, dodać ją do zdjęcia. I znowu są razem. Wraz z naszym magicznym telefonem, e, H T C One w wersji M osiem, e, prezentujemy magiczny futerał, e, Dot Matrix View. E, chodzi o to, że w klapie mamy, e, tysiąc dwieście otworków, e, dzięki którym telefon zyskuje, e, kolejną funkcjonalność. Oczywiście dzięki, dzięki temu, że jest w pokrowcu, będzie on zawsze bez-, e, bezpieczniejszy i mniej podatny na uszkodzenia, ale przez te dodatkowe otworki widać uproszczone menu, dzięki którym będziemy wiedzieli, która jest godzina, czy, e, czy dostaliśmy jakąś wiadomość. Jeśli, e, podgłaśniamy, e, ściszamy telefon lub dzieje się w nim coś jeszcze, wówczas, e, wówczas będziemy to widzieć na ekranie przez te, e, przez te otworki. E, poprosimy naszą uroczą, e, koleżankę Efię, e, o zadzwonienie, żeby sprawdzić, czy da się operować, e, w tym futerale bez otwierania go. Efie do nas dzwoni i teraz możemy albo zrzucić, albo odebrać. Wystarczy przeciągnąć palcem i mamy, e, rozmowę, możemy rozmawiać bez otwierania futerału. To samo dzieje się, kiedy, e, chcemy włączyć czy wyłączyć budzik, e, czy, czy, e, czy właśnie odebrać lub odrzucić połączenie. H T C One, e, jest wyposażony w podczerwień w, w klawiszu włączania. Możemy sterować, e, telewizorem, kablówką czy kinem domowym bezpośrednio z urządzenia, czyli wszystkie piloty odkładamy na bok i bezpośrednio ten jeden telefon zastąpi nam wszystkie te sprzęty. Oprócz samego sterowania klawiszami mamy informacje o tym, co dzieje się w telewizji, rekomendacje, co chcemy oglądać i co się dzieje w danym momencie na danym kanale. Ekran główny w H T C One zamieniony jest w strumień wiadomości.
serwi- e, informacji z serwisów społecznościowych e, czy różnych innych aplikacji. E, e, możemy w bardzo łatwy sposób sprawdzać, co się dzieje e, w świecie, który nas interesuje. Wśród dostawców treści mamy również blog Play, e, który na bieżąco komentuje, co dzieje się e, na premierze H T C One w Londynie.
Bartek zabrał mnie do komory, dodam dźwiękowej komory, żeby pokazać, co potrafi nowy H T C One, jeżeli chodzi o dźwięk. To jest taki mój konik, więc błagam cię, powiedz mi, że to jest idealne.
E, to jest H T C One z zeszłego roku e, i bardzo wy, wy, tak naprawdę wyznaczył nowe standardy w, tej, w tym mobilnym dźwięku, bo po pierwsze e, dźwięk jest kierunkowy i płynie w naszą stronę, w związku z tym głośniki powinny być z przodu, nie z tyłu. E, mamy tutaj dwa głośniki stereo z, ze wzmacniaczami, dzięki temu ten dźwięk płynie w naszą stronę, jest bardzo e, mocny i klarowny. E, w tym roku e, mamy e, jeszcze więcej innowacji w tej dziedzinie. Mamy głośniki z przeprojektowanymi komorami, e, e, w których one się znajdują. Dzięki temu e, dźwięk jest jeszcze lepszy. Dodatkowo wzmacniacze w tej edycji podbijają nie całość dźwięku, tylko poszczególne pasma, czyli wysokie, średnie i niskie tony. Dzięki temu dźwięk jest jeszcze bardziej precyzyjny, klarowny i dwadzieścia pięć procent mocniejszy niż w poprzednim roku.
Bartku, dziękuję Ci bardzo za przedstawienie, tutaj przeprowadzenie nas przez cały ten plac, który przygotowało dla nas H T C w dniu premiery nowego H T C One. Jakbyś miał tak bardzo krótko podsumować, co nowego, co lepszego w nowym H T C One?
Jeszcze lepsza metalowa obudowa, jeszcze lepszy dźwięk stereo, e, jeszcze lepsze możliwości kamery, e, je-, nowszy sens, e, i wszystko to dostępne już niebawem w salonach Play.
Dokładnie od dzisiaj ruszyła przedsprzedaż w Play, więc serdecznie Was zapraszam do zakupienia tego telefonu.